Witam wszystkich. Kanał numer 1, mam na imię Andrzej. I no cóż, zabieram się za pierwszą robótkę w tym roku. Bardzo ambitną. Czegoś takiego jeszcze nie robiłem. I mam nadzieję, że mi wyjdzie. Mam projekt. Na razie tylko projekt, aczkolwiek projekt to już jest połowa sukcesu. Reszta to już wiadomo, zmaterializowanie tego to już będzie pryszcz, jak to się mówi. Dobra, po kolei. Co wymyśliłem, prawda? Bo oczywiście chodzi o zadanie, jakie mi tutaj zadał Robert Swerczyk na tropach przeszłości. Jak coś takiego zobaczycie na YouTubie, to wejdźcie, obejrzyjcie sobie. Robert jest detektorystą, chodzi z wykrywaczem, znajduje o takie rzeczy, między innymi rzymska moneta, którą mi przekazał z zadaniem wykorzystania jej w biżuterii i jakby uświetnienia pewnego miejsca. Dobra, po kolei. Zrobiłem sobie projekt taki 1 do 1. Użyję tego bursztynu. Odrysowałem go, tak, wszystko jest w skali, no nie zupełnie 1 do 1, bo bursztyn tak, powiedzmy monetka też mniej więcej, ale tutaj resztę to tak troszeczkę z pamięci rysowałem, ale dobra, po kolei, więc tak, <clears throat> jest bursztyn. Bursztyn będzie, jak tutaj widać zresztą, on będzie podszlifowany, prawda? Podcięty tak pod tą rzecz. Co to jest? W środku, sam środek, to jest ta moneta. Moneta ma taką oprawę dużą po to, żeby się zmieścił napis. Łaciński napis Imperium Romanum. Oprawa będzie stylizowana. Stylizowana na monetę, czyli takie srebro niepolerowane, szare takie, prawda? Jakieś perełki tutaj. I monetka będzie tutaj trzymana trzema łapkami od góry. Cóż tutaj? Te krążki. Te krążki, no to cóż, o co w ogóle chodzi? U góry będzie ten bursztyn. On będzie oczywiście mniejszy, bo teraz jest troszeczkę za duży, ale jest bardzo ładny, bo ma śliczną, cudowną wręcz mgiełkę w środku, pęcherzyki powietrza, prawda? Ale jest w kiepskim kształcie i jak ten kształt będę korygował, przy okazji pokażę, jak się obrabia bursztyn, który w rękach już praktycznie utrzymać się nie da. Będzie wszystko pokazywane, robione. Ja to tak z pamięci narysowałem, troszeczkę to jest za małe, to będzie troszeczkę większe.
I tak, droga z Imperium Rzymskiego, prawda, szlak bursztynowy do tego miejsca. Pradolina, miejsce między Rumią a Redą, gdzie obozowali Rzymianie. Oni przyjeżdżali między innymi tutaj. Stąd wyprawiali się dalej, na przykład do archipelagu helskiego, bo wtedy półwyspu nie było, był archipelag. Oni przyjeżdżali tutaj, przyjeżdżali też w rejon Gdańska, Żuław i później tam do obecnego rejonu tam Kaliningradu i troszeczkę dalej jeszcze tam na północ. To był szlak, miejsce, gdzie oni pozyskiwali bursztyn. I no, zadanie miałem takie upamiętnić tutaj to miejsce, Pradolinę. Więc będzie droga z Imperium Rzymskiego, którego symbolem jest ta moneta. Symbolem. Ta moneta nie brała udziału tutaj <clears throat> w tym szlaku bursztynowym, ponieważ Robert ją znalazł w Anglii. Ale jest symbolem imperium. Moneta z IV wieku, szlak istniał do wieku V, więc wszystko jest w porządku. Z Imperium Rzymskiego do tego miejsca. To miejsce Pradolina, obecnie tak się nazywa, kiedyś jak się nazywało za czasów Rzymian, nie wiem, ale z łaciny wziąłem na Proglacial Vallis. To jest tłumaczenie na łaciny, czyli Pradolina. Proglacial Vallis. I tu będą... Aha, tu miałem powiedzieć, co to są za krążki. Te krążki to oczywiście co Rzymianie przywozili na wymianę? Złoto. Złoto. To oczywiście jest Golden Nordic, żadne złoto oryginalne. Zwalcuję, wytnę takie krążki i zrobię z nich taki wieniec, hordę złotych monet, prawda? Jako symbol takiej tej wymiany, co wieźli Rzymianie. Tu będą różne jakieś takie bursztynki różnokolorowe, prawda? Tu też jakiś taki bursztyn będzie. To będzie ten bursztyn w środku, środek. No, on będzie mniejszy bursztyn, ale jednak większy niż to kółko. I całość też taka troszeczkę większa będzie. No, na razie to jest rysunek poglądowy. Do tego będzie łańcuch, prawda? Aha, i zawieszka. W zawieszce też postaram się bursztyny umieścić. Także tych bursztynów, żeby to było bursztynowo, kolorowo. Oprawa. Oprawa będzie częściowa. Tak jak widać zresztą. Tu się zaczyna, biegnie tutaj anatomicznie po kształcie bursztynu. Tu się kończy. To będzie coś takiego. Coś takiego z takimi łapkami specjalnymi. A dlaczego z łapkami? Otóż słuchajcie, moneta ma dwie strony, prawda? Jak ja robię biżuterię z dwoma kamieniami, to ja jeden kamień tak staram się na drugi tak, wiecie, nałożyć, prawda? Ale ja tak z monetą zrobić nie mogę, bo wtedy widoczna byłaby tylko jedna strona monety. Co prawda ta jest piękniejsza, bo ma tutaj wizerunek człowieka, cesarza, Walensa.
No ale druga strona tej monety, no to jest też piękna historia. No, nie mogę zrobić tak, że zasłonię jedną, widocznie tylko jedno zasłonię, jedną pokażę. Dlatego tutaj w tym projekcie jest moneta obok w oprawie stylizowanej, prawda? I tak sobie pomyślałem, skoro moneta ma dwie strony, bursztyn też ma dwie strony, to może by zrobić coś takiego jak, już pokazuję, o, druga strona. Funkcjonalny, w pełni funkcjonalny wisior dwustronny, bo to oczywiście jest wisior, będzie wisior. I tu, z tej strony, będzie historia monety, która została wybita w Lyonie, a zawędrowała na wyspę. Więc tak, tu jest druga strona monety w środku, to jest ta sama oprawa, prawda? I łacińska nazwa Lyonu, czyli Lugdunum. To jest druga strona tej oprawy bursztynu. I wokół będzie napis Britannia. Łacińska nazwa Britannia, prawda? I teraz tak sobie myślałem, ten oczywiście bursztyn z drugiej strony, on ma teraz korę, ale ta kora, ja tam jestem zwolennikiem zostawiania kory, ale w tym przypadku ją tutaj usunę, bo nie może być tak, że z jednej strony jest piękny polerowany, tutaj też zresztą tej kory troszeczkę pousuwam jeszcze, bo za dużo zostawione. Usunę i zrobię tak, że będzie atrakcyjny tak samo z obydwu stron. Żeby takiego nie było jakiegoś myku, że on jest z jednej strony lepszy. On zresztą w środku ma piękną mgiełkę, także piękną w środku ma. I tak, co tutaj uświetnię? Uświetnię tą drogę tej monetki tutaj z Lugdunum do Brytanii. I co to jest tutaj ten ptaszek? Otóż, skoro na bursztynowym szlaku Rzymianie na wymianę wieźli między innymi złoto, to co przywieźli do Brytanii, jak ją podbijali? Oprócz przemocy, zniszczenia, zrujnowania ówczesnego tam porządku, przywieźli ze sobą jeszcze rzymskie prawo oraz co? Drogi, drogi brukowane, prawda? Drogi przywieźli. I to jest symbol takiej rzymskiej drogi. Czyli kąt taki prosty, prawda? Bruk. To będzie z blachy. Tu tak pokazałem profil wypukły, prawda? Nalutowane granulki srebra po całości, tak żeby to przypominało rzymską drogę. A co wywozili? I tu nie będzie bursztynu, prawda, jak z tamtej strony, tylko będą jakieś, jeszcze się zastanowię, czy dwa kawałki, jeden kawałek to będzie srebro, drugi kawałek to będzie miedź, Czy to będą jakieś drobiny srebra i drobiny miedzi. To jeszcze się zastanowię. Tu oczywiście bursztyn, bo z tamtej strony, z poprzedniej jest bursztyn. Bo ja chcę zrobić tak, żeby ten wisior po prostu jakby nosząc go na jednej stronie nie było widać tyłu drugiej strony, tak? Żeby nic nie wystawało, co jest z drugiej strony. Także każdy ten element będzie miał swój odpowiednik po drugiej stronie. Oprawa okrągła, która tutaj jest, po drugiej stronie też będzie okrągła, tylko tyle, że tu będzie bursztyn, tam będzie bryłka srebra, bryłka miedzi, tu moneta, z drugiej strony też będzie moneta, tu jest horda złota, prawda, złotych monet, z drugiej strony będzie symbol, kawałek rzymskiej drogi. Ten bursztyn tu zostanie, oprawa jest tak samo. Po to są te łapki, bo gdybym zrobił tradycyjną oprawę, czyli płaską od spodu, pod kamień i pionowe ścianki do zakucia kamienia, no to jest z jednej strony ok, prawda? Jest dobrze. Ale po przewróceniu na drugą stronę, to ten spód, który trzyma kamień, z tej strony by po prostu był widoczny dookoła. I to by było widać, że to jest tył, a tego nie ma być widać. Ona nie ma mieć lewej strony, tylko jakby obydwie prawe strony, prawda? To jest w pełni funkcjonalny wisior dwustronny. Nigdy takiego czegoś nie robiłem jeszcze. To będzie dla mnie pełna nowość. Także tak jak i wykorzystanie monety, no to już w ogóle jest rewelacja. I dlatego te łapki. Te łapki, które będą zrobione tak, że ja je wytnę i później po prostu pozaginam na jedną stronę i na drugą stronę, także będzie po prostu monetka, przepraszam, bursztyn trzymany łapkami, w pełni dwustronny, także tak to będzie wyglądało. I słuchajcie, ja będę tutaj powolutku robił, jak ja zapowiadałem w poprzednim filmie. Ten styczeń dla mnie jest ciężki, bo mam nadgodziny i pracujące soboty, więc tego czasu na robienie, czasu i sił, przede wszystkim sił mam naprawdę cienko, ale postaram się już za tydzień coś już pokazać z tych prac, prawda? Do tego dodam łańcuch, który już znacie. Nie ten, ale taki. Ten nie dam, bo jest, ja próbowałem karbowaną blachę, ona tak troszeczkę nie wyszła. A dam zupełnie, zupełnie gładką i wtedy zobaczycie, jaka jest różnica. Poza tym będę musiał uruchomić bęben i oksydę, która jest w środku tutaj, nabłyszczyć, żeby ona się błyszczała, żeby była czarna, błyszcząca, bo jest teraz czarna matowa. A ja chcę zrobić czarno błyszczącą. I dla porównania będzie zobaczycie, jaki jest efekt. Dobra. Słuchajcie, wbijajcie tam jakieś tam łapki, jakieś komentarze, mówcie, co o tym myślicie. Taki mam pomysł, taki projekt. To zresztą chyba jest czwarty już pomysł. Także trzy pozostałe będą w szufladzie leżały na jakieś tam inne okazje.
Tak to sobie wymyśliłem. Z jednej strony będzie po prostu droga tej monetki z Europy, z kontynentu na wyspę. Z drugiej strony będzie upamiętnienie, uświetnienie bursztynowego szlaku, Imperium Romanum i miejsca, gdzie, można powiedzieć, mieszkam, prawda? Proglacial Vallis, Pradolina. Tu miał być zresztą inny napis. Na początku myślałem, żeby zrobić Mare Fogilus, to znaczy mgliste morze, morze mgieł. Gdzieś tam w jakiejś książce kiedyś przeczytałem, że takie określenie było. Ale tak sobie pomyślałem, że no jednak w zadaniu od Roberta było, że Pradolina, prawda? Czyli no jest Pradolina. Zresztą to jest konkretne miejsce, a Mare Fogilus to by było jako obszar całego morza, czy rejonu tego morza, więc to by tak troszeczkę faktycznie nie pasowało. Poza tym ten Fogilus, czyli mgła, będzie w tym bursztynie. Fogilus będzie też w tym bursztynie, więc naprawdę, naprawdę nie ma problemu, prawda? Ja w tym momencie Wam dziękuję bardzo i zapraszam oczywiście na film za tydzień. Do zobaczenia.